Witajcie i oto kontynuacja naszej serii z Terrarii z Mańkiem. Zapraszam do oglądania. Enjoy!
Skąd ja mam tyle tych potek w ekwipunku?
Bo ci dałem połowę mojego eku.
Powrotu, niewidzialności. A, więc tak jak ci pisałem na mesie, nad nami jest jakiś świat, musimy się dokopać do piekła.
Strona niewidzialności raczej nie będzie nam potrzebna.
Może przyda się.
Ruda platyny, shurikeny chcesz?
Nie, ja mam łuk. Tylko muszę drzewo narąbać.
Okej. Właśnie, drużyna. Trzeba wejść do czerwonych. Może coś wywalę.
116 drewna. Po chuj mi ta drewniana ściana. Nie wiem, ta mikstura grotoła zabierze się.
Ja ją przypadkowo zużyłem.
Dobra, to ja wezmę. Dobra, ja mam wszystko.
Różowe okulary?
O, jest ten kupiec, super.
Widzę na mapie.
Niebiańska różdżka, ty. Przywołuję Esti, sukienka gwiezdnej księżniczki. Jakieś gówno. Po co mi to potrzebne? Idę do kopalni. Mam ważniejsze rzeczy do roboty. Ten kupiec nic nie ma. Czy chatki to chyba można zrobić ten. Tu przed domem.
Nie, na piętrach nie zrobimy.
Na górze.
Tak, zrobimy dodatkowe piętro jeszcze i tam ich wszystkich posadzimy. A na dole będą craftingi. To kilofem.
Kurwa, jestem debil, sorry.
Może ten crafting jest upośledzony. Można...
No, co mnie też
O! Okno tworzenia i tak można.
Już na dół poszedłeś?
Dalej poszedłem.
Do przodu?
No w prawo. Widzisz mój znacznik.
A, tam. Tam chyba nic już nie ma.
No i patrz, co tu jest. Domek.
Czekaj, czekaj na mnie. Zobaczę.
Posąg anioła. Ruda srebra. Shurikeny. Mikstury leczenia. Mikstury powrotu. I możesz sobie wziąć te buciki, jak chcesz. Tak dziwnie wygląda, że podbijam świat z Bydgoszczą.
<laughs> Podbijasz świat Płock z Bydgoszczą.
Szafir? Nie, platyna, o. No, zrobiłeś żółtą wodę. Czemu?
Nie było to zbyt mądre posunięcie. To trzeba iść na dół. Znowu.
A, wiem, bo tu jest coś.
Gdzie coś?
Bo to... Wiem, że to się dało zaatakować.
Drzewo?
O, widzisz?
A, tamto.
I to atakuje.
No. Rybka. Krab burzy. Mam skrzynkę i to diamentową. Groźny dętka. Pozwala unosić się na wodzie. Strzała błazna. Ty, ale tu jest dziura, Kamil. Ty, ale to jest jakaś budowla, ty.
No jest, to jest większy pokój po prostu. To jest cwane, bo tutaj woda przez to przeleci, możemy przez to przejść. Co ty masz sobie?
No ponton. O kurwa. Kurwa, topi się. Ja pierdolę. Prędka opaska regeneracji, dynamit, 32 ogniste strzały, 3 tury leczenia, która wodnego kroku i świetlik. Dobra, reszta twoja skrzynka.
No.
Ja nic nie wziąłem. Ja biorę żylandor złoty. Kurwa robak.
Co ja mikstury powrotu nie miałem?
Miałeś.
No właśnie, widzę, że teraz nie mam nagle. Parowała? Nie, jest, dobra. Widziałem, muszę uporządkować.
Ja się pytam, gdzie to piekło.
Na dole. Ruda demonitu. To jest demonit, czyli jesteśmy blisko.
Piekło.
O, tory.
Rejka, no.
Czekaj, jaka nie!
Ała! Kurwa, ale jebłem.
Pomarańczowa Sigunaira. Ha! Odkryłem przejście niżej.
Co tak jebło? Ja jestem na torach. <laughs> Kurwa, zalałeś mnie. Ała! Ty, znalazłem coś, co się wykopać nie da.
To jest demonit. Co ja wypiłem? A, mikstura mniejszego leczenia. Czekaj, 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 bo te... Właśnie, bo te głazy. Tam była pułapka. Cisnąłeś ją, otwierając skrzynkę.
Spierdalaj, Kamil. Kamil. Jest piekło.
Co? Dobrze.
Słyszę lawę gdzieś, ale...
Oj. Mhm.
<laughs> Czy ty zdechłeś?
No w tym twoim zabezpieczeniu przeciwko lawie i tam zdechłem.
Gdzie? Nie! Ja pierdolę! Pierdolony nietoperz. Really? Aha, zdobyliśmy lalkę voodoo, która pozwala nam hardbossa zrespić.
Aha.
GG. Jesteśmy po prostu niemożliwi, Kamil. Jest duże prawdopodobieństwo, że zginiemy, jeżeli zejdziemy tam na dół.
No to na pewno.
Radziłbym się wycofać. No, nie wiem, czy damy radę. No,
Dobra, wycofujemy się. Jeszcze nie jesteśmy gotowi. Na tę zbroję.
nie, ale mamy tunel już gotowy.
Nie, tunel jest daleko.
Mhm. Czekaj, jak ja to kurwa wlazłem? Słuch, mam porady eksperta za plecami i widzę, że cały ciul mamy zrobić.